Cześć, jest sobota rano, wpadłem na trop retro, lecę na poszukiwania, kilka targów przede mną, gdzie jeszcze wyląduję, zobaczymy. Tymczasem w drogę. Spójrzmy na numerki, tu jest osiemdziesiąt siedem, naszym celem jest sto trzydzieści trzy. Liczę, że spotkam tam jakiegoś dziadka, który będzie sprzedawał arsenał swojego syna z lat dziewięćdziesiątych. Kartonik boksów. Pierwszy targ już za mną, ruszamy dalej. Następny targ, siedem kilometrów. Trochę tęsknię za samochodem, że niedługo powinienem mieć z powrotem, więc ten zasięg też się wydłuży. Będzie Bruksela znów w zasięgu oraz Holandia. W tym miejscu byłem pierwszy raz. Takie miejsca dziewicze dla mnie są podwójnie interesujące, bo być może właśnie tam spotkam mojego dziadka z kartonem pełnym big boxów. Drugi targ obleciany, kompletnie nic nie znalazłem z tego, co mnie interesuje. Czas uruchomić opcję awaryjną, jadę na pociąg. Jestem już w Mechelen, kilometr drogi na halę. Zostało dosłownie sto pięćdziesiąt metrów. Halę obskoczyłem. Co takiego fajnego udało mi się znaleźć, są dwa joysticki, quickshoty jeszcze w kartonikach, pojedyncze sztuki na PlayStation. Jest kolejny targ. Pójdę sprawdzę, zobaczymy.
Cześć, witam serdecznie. Dziś zajmiemy się podsumowaniem weekendowego wypadu w poszukiwaniu fantów. Pokażę, co znalazłem na targach oraz to, co udało mi się wygrzebać w, w ciągu tygodnia w sklepach z używanymi rzeczami, zazwyczaj pomiędzy płytami z muzyką. To jest jeden z dwóch joysticków, quickshocików, które udało mi się dorwać na targu. Ten targ nie był dość, dość owocny, że tak powiem. Nastawiłem się na jakieś wielkie łupy, a tak naprawdę przywiozłem tylko joysticki i kilka gierek, ale w innych miejscach sobie to wynagrodziłem. Tak więc tutaj dwa quickshotiki jeszcze zafoliowane. Pudełeczka strasznie zakurzone, można zobaczyć, nie, nie czyściłem ich. I zaczynamy. Północ, południe na peceta. To jest powiedzmy remake gry, kultowej gry z Amigi. Widziałem gameplay z tej gry na YouTubie i chętnie zobaczę, jak to wygląda. World of War dwa oraz Broken Sword Sleeping Dragon, gierki na peceta. Jeszcze tutaj możecie zobaczyć ceny w narożnikach. Padzik Trust. Jakiś czas temu dorwałem jego poprzednią wersję Fighter dwieście. Ten model nazywa się dwieście plus. Posłuży mi za podpórkę. Broken Sword zawiera dwie płytki. Bardzo ładna instrukcja. Final Fantasy na PlayStation dwa. Platynka.
Jest to dziesiąta część Final Fantasy i może użyjemy jako drugą podpórkę tego. <laughs> Paczuszka dyskietek trzy i pół calowych, nieodpakowana jeszcze nowa, cena we frankach. Kolejną pozycją na PlayStation dwa jest coś, co bardzo mnie ucieszyło. Jako fan serii Age of Empires, no nie mogłem powstrzymać się od zakupu tej pozycji. Jeszcze nigdy nie widziałem, e, tej gry na PlayStation. O, pięknie wszystko w środku na swoim miejscu. Tekken Tag Tournament to kolejna pozycja na PlayStation, na drugie PlayStation. Platynowa edycja, ale kompletna. To było bardzo fajne, bardzo się ucieszyłem z tych pozycji na, e, PlayStation. E, tutaj mamy Commandosów dwójkę też na PlayStation. PlayStation dwa. Jest bez instrukcji, sama płytka. Harry Potter i Więzień Azkabanu. I Metal Gear Solid trójka. Przechodzimy w takim razie dalej. Wolfscheiss. Wam coś pokażę, popatrzcie na, tutaj na grafikę na tym, e, kartoniku, na twarz tego kolesia. Wygląda, jakby została w Paincie wklejona. <laughs> Na pewno zarypista gierka. To już, e, widzieliście chyba na filmie. Jedna ze zdobyczy targowych. Counter-Strike Condition Zero. Condition Zero. Path of Neo. Bardzo fajna i dynamiczna gierka. Ogrywałem ten tytuł na pececie. O, i coś naprawdę, z czegoś naprawdę bardzo się ucieszyłem. I mogę się trochę, kiedy będę to testował. Już, e, przygotowuję powoli, e, PlayStation dwa do podłączenia. Jest to, e, zestaw osiemdziesięciu pięciu gier z Atari dwa tysiące sześćset, chociaż niekoniecznie z dwa tysiące sześćset, tak, z dwa tysiące sześćset. Tutaj wszystko kompletnie już sprawdzałem, oczywiście, bardzo się podjarałem z tego, e, tytułu, znaczy tytułu. Bardzo mnie cieszy ta pozycja i to już kocham, już kocham i będę <laughs> grał. Okej, ta kubka się skończyła, to teraz może przejdziemy do kolejnej. Te trzy pozycje. Worms Armageddon, e, Tekken trójka oraz SimCity dwa tysiące. O właśnie, SimCity dwa tysiące jest tutaj, a tutaj już jest coś innego. Bardzo się podjarałem, kiedy zobaczyłem ten tytuł wystający tylko, e, z pudełeczka. Myślałem, że będę miał też SimCity dwa tysiące na P S X-a, ale okazało się, że no w środku jest coś innego. Platynowa edycja, jakieś ścigałki, Porsche Challenge. Wziąłem, bo pudełeczko było w bardzo dobrym stanie, a cena to tylko niecałe dwa tysiące sześćset, yy, fran-, dwa tysiące sześćset franków. <laughs> No i ten Worms Armageddon również jest fejkiem. W środku nic nie było. Wziąłem tylko dla pudełeczka, same pudełeczko. Może kiedyś trafię na zniszczone pudełko z Wormsami. Jakiś szrocik. I coś, co mnie e, na zaskoczyło na początku, e, Tekken trójeczka za półtorej euro. Wziąłem same pudełeczko. Mam nadzieję, że jeszcze się trafi. I przechodzimy dalej. Tutaj pokażę Wam zestawik e, sportowy. Futbol od Microsoftu z dziewięćdziesiątego szóstego roku. FIFA dziewięć dziewięć, dziewięć osiem oraz FIFA dziewięć siedem. I na końcu Colin McRae. I sportowe gierki na peceta i sportowych gierek część e, druga. Motor Racer na peceta. Motocross Madness dwójka też na peceta. O, i tutaj zatrzymamy się na chwilkę, bo tu jest coś do Red Alerta. Nigdy nie słyszałem o, o czymś takim. To się nazywa Power Pack, który zawiera y, około tysiąca map do Red Alerta. Przewodniki strategii, tak, jakieś cheaty i odpowiedzi na często zadawane e, pytania. Nie słyszałem nigdy o tym. Mapki mogą być ciekawe i e, cieszę się, że mam taką płytkę do mojego zestawu kompletu Red Alerta. No, bardzo fajna rzecz. Railroad Tycoon Deluxe. Symulatorek kolei. To wydanie jakieś sold out, nic szczególnego, ale gierka jak najbardziej grywalna. Mega City. Szczerze powiedziawszy, nie znam tej gry. Zaintrygowała mnie ta pozycja, bo wygląda z tego tutaj, z tych screenów, że to jest jakaś strategia. Wystartuję ten tytuł i zobaczymy, co to jest. Hellbender to jest pozycja od Microsoftu z dziewięćdziesiątego piątego roku. No i coś, czego naprawdę mocno morda mi się uśmiała, kiedy to znalazłem, są to Settlersy, trójeczka. Przydałby się jeszcze dodatek. Jakiś czas temu na aukcji próbowałem wyrwać e, zestaw Settlersów trójeczkę razem z dodatkiem, ale no nie udało się. To jest gierka, w którą na pewno będę grał. Nie wiem za jaki czas, ciężko mi powiedzieć, obiecać cokolwiek, bo naprawdę mam bardzo długą kolejkę gier, w które chcę grać, a <laughs> tego czasu jest coraz mniej. Będę robił co w mojej mocy. O, tutaj zdradziłem już ostatnią. Gran Turismo, platynka. Nie ma książeczki, płytka jest w dobrym stanie. To przykryjemy. Oj, Settlersiki. Ja bym tak północ, południe niech będzie na, na samym wierzchu. No i tutaj niech będzie Atari. Mm. Okej.
No i settlersi, oj settlersiki, kurczę. Jak ja wytapiałem świnie. W pirackiej wersji zamiast żelaza bodajże wytapiało się świnie. <laughs> No i kurczę, no nie będę opowiadał o tych hardkorowych czasach. <laughs> Sleetstorm. Jest to ścigałka skuterów śnieżnych na PlayStation, na P S X-a. Wydanie jakieś klasyczne. Pudełeczko niby wygląda na tutaj czarne jest etykieta, ale tu jakieś, jakieś klasyczne wydanie, więc nie wiem, jak na to patrzeć. Może, może Axel coś więcej powie o tym wydaniu. On bardzo dobrze zna się na y, tytułach z PlayStation, więc jeżeli oglądasz to i znasz ten tytuł, możesz powiedzieć mi coś więcej, jak to wyglądało. Kolejną pozycją jest y, Die Hard y, Trilogy. Znam ten tytuł z peceta. <laughs> Kurczę, no super gierka i bardzo się ucieszyłem. Znalazłem to w tym czarnym pudełeczku. Jest dość gruba, ho, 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 instrukcja. I mamy tutaj płytkę. Mm. Fajny kąsek, bardzo się cieszę z tego. Może ja wykonam kolejną podpórkę. O, pokażę Wam na tym targu mm, w Mechelen. Znalazłem jeszcze myszkę Afortecha w kartoniku na P S dwa. Jest to taka najzwyklejsza myszka pięćset dwadzieścia D P I. Wtedy Afortech był bardzo popularny, dość niedrogie myszki miał i solidne. Używałem wręcz identycznej, a w kartoniku trochę taki wypukły, bardzo fajny kąsek. O, a to miała być podpóreczka, okej. I Tarzan od Disneya na PlayStation. Jest instrukcja, płytka też. Tarzanek. Szczerze powiedziawszy, to brałem to dla pudełeczka. Mam kilka gierek, e, fajnych, które lubię, a pudełka poniszczone, a to wyglądało bardzo, bardzo przyjemnie pudełeczko. FIFA dziewięć siedem, kolejna pozycja na P S X-a. I Test Drive cztery na cztery. To nawalałem na P C ta kupę lat temu. Ech, choć ta gra nie była jakaś specjalna, to nie wiem czemu, ale mieliśmy straszną z bratem podjarkę i demko ogrywaliśmy non-stop. Pamiętam, że jaraliśmy się samochodami terenowymi. Kolejną rzeczą zapakowany jeszcze pad Logitecha na U S B, Windows dziewięć osiem dwa tysiące, kompatybilny, tak napisane na pudełeczku. Nie wiem, czy, czy na nowszym komputerze też pójdzie, to z tymi sterownikami różnie bywa. Ale w pudełeczku, może zaraz otworzymy go, jest oprogramowanie, Instrukcja jeszcze nie odpakowana. I padzik. No kurczę, super stan, jest zakurzony troszeczkę jak większość rzeczy. Ale no kurczę, no nowy pad. Nie, nie ma śladów używania. I kolejnym pudełeczkiem, jeszcze zafoliowanym. Można powiedzieć, że zafoliowane, ale tylko jest klapka otwarta. Jest myszka. E, również A cztery T H, Pro siedem. Jest bardzo stara myszka. Jeżeli jest już otwarte, postaram się ją wyciągnąć. Że lubię wszelkiego rodzaju kontrolery, myszki do różnych systemów. Nie wiem dlaczego, skąd to się wzięło, ale no bardzo lubię trzymać. O! Podkładeczka jeszcze klimatyczna. Manual. I przyjrzyjmy się tej myszce. O! Nagrędziłem. Hehehehe. Szczerze powiedziawszy, nie widziałem jeszcze takiego uchwyciku stawiacza do myszki. O kurczę, ekstra. Kuleczka jest jak nowa. Produkowana na Tajwanie. Jakiś mode przełączać można. Dwójka, trójka. A dwa klawisze, może trzy klawisze, bo poza klasycznym wejściem D B dziewięć ma jeszcze przejścióweczkę na D B dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy. Raz, dwa, trzy, nie chce mi się liczyć. Czyli na pecetowe gniazdo. Czyli, a nie, jeżeli to jest pecetowa, to trzeba było przerobić, żeby pod Amigą działała. Mm. Ale ja nie będę jej przerabiał, zostanie w pudełeczku, skoro jest w takim ładnym stanie. Niech mam jeszcze inne na użytek. Świetna myszka. Bardziej bym docenił, jeżeli to pudełeczko byłoby w zupełności nieotworzone, nigdy nie otwarte. O, tu jeszcze jest właśnie w środku jakiś taki e, haczyk. A, jak to działa? Hook na myszkę. Tutaj zobaczycie, właśnie w pudełeczku na dnie było coś takiego. Takie do wieszania ręczników podobne coś. Na taśmę w kuchni, do ściereczek. A tutaj sugeruję, że to można powiesić i ta myszka może wisieć. Dodatkowo e, przytargałem jeszcze dwie rzeczy troszeczkę niezwiązane e, z grami. Mianowicie jest to płytka Tiesto, koncertowy album. I jeszcze jedna płytka, Lambada. Lambada to jest podobno moja ulubiona piosenka, kiedy jeszcze byłem malutki, kiedy ojciec puszczał na magnetof- magnetofonie szpulowym, tak to chyba się nazywało. Podrygiwałem od razu do tańca i ta piosenka w głowie do końca życia mi chyba zostanie. Coś fajnego, sentymentalnego dla mnie. Lambada. Jakbym sumował ten czas poświęcony na zdobycie tych wszystkich tytułów, wydaje mi się, że to jest ponad czterdzieści godzin chodzenia, jeżdżenia i szukania. Więc e, średnio wychodzi ponad godzina na jedną pozycję. To by było na tyle w tym odcinku. E, serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnego filmu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć.